Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Troszeczkę mnie nie było z racji tego, że miałem dużo misji do wykonania. Między innymi stawiałem stronę internetową, na której już możecie zobaczyć moją ofertę związaną z indywidualnymi szkoleniami z Forex. Do tego jest tam blog. Już wrzuciłem kilka artykułów. Będę starał się systematycznie wrzucać ich więcej. Pewnie będę Was informował na bieżąco, wrzucając posty na Instagrama i inne media społecznościowe. Co jeszcze? Pracowałem mocno nad strategią związaną z rynkiem amerykańskim, z Nasdaqiem, czyli U S sto. Pomijając interwał pięciominutowy, który już trochę znacie, jeżeli mnie śledzicie albo tam zerkacie sobie od czasu do czasu, co wrzucam. Sprawdzałem też inne interwały, takie najpopularniejsze moim zdaniem, czyli piętnastki, interwał jednogodzinny i czterogodzinny. I pod każdy z tych interwałów ułożyłem strategię, która się spina, daje zarobić. Pod czterogodzinny interwał zrobiłem dwie strategie i to wszystko będę udostępniał, te wszystkie sygnały będę udostępniał na grupie telegramowej. Do tego sprawdziłem też rynek, rynek dolara do jena oraz dolara do franka szwajcarskiego na interwale czterogodzinnym póki co. Te sygnały też już będę wrzucał na grupę, więc było trochę roboty. Myślę, że tak z dwadzieścia lat wykresów przerobiłem łącznie, rozkładając to na te wszystkie interwały. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Strat-, strategicznie, Boże. W, w teoretycznie to się spina, zobaczymy, jak to będzie wychodziło w praktyce. Część tych interwałów zacząłem już rozgrywać w, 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 po Sylwestrze, całą resztę rozgrywam od, od wtorku. Także tyle. A, co chciałem powiedzieć? Chciałem krótko omówić grupę telegramową, bo miałem kilka zapytań przez te święta odnośnie tego, jak to wszystko działa i o co z tym wszystkim chodzi, więc teraz tłumaczę. Z grupą telegramową to jest tak, że tam wrzucam wszystkie transakcje, które otwieram u brokera, czyli w momencie, gdy otwieram transakcję u brokera, ustawiam stop loss i take profit, czyli miejsca, po których transakcja powinna się automatycznie sprzedać, gdy zarobi, lub sprzedać, gdy jest stratna. Robię screenshota na telefonie i od razu wrzucam takie zdjęcie na grupę telegramową. Opisuję ją Opisuję ją, jeżeli chodzi o interwał, czyli na jakim interwale ją rozgrywałem. I w zasadzie to jest, to by było tyle. Na tym zdjęciu widać cena zakupu, cenę take profitu i cenę stop lossa, więc każda osoba, która jest na tej grupie, która się doda, może skopiować ten sygnał, czyli ustawić sobie, jeżeli jest u jakiegoś brokera, taką samą pozycję. No i w momencie, gdy cena dochodzi do pewnego punktu, wysyłam drugą wiadomość dotyczącą danej transakcji, żeby stop lossy poprzesuwać na break-even, gdy wejdzie take profit jeden, bo z reguły są te pozycje otwierane na trzy take profity w stosunku ryzyka trzy do jednego, dwa do jednego, w stosunku ryzyka do zysku. Nie, zysku do ryzyka. trzy do jednego, dwa do jednego, jeden do jednego. Także w tym wszystkim chodzi o to, że będąc tam, czyli na tej grupie, nie musicie robić żadnej analizy. To jest tak jakby pójście na łatwiznę, kopiowanie sygnału, zajmuje to dwie minuty i zapominamy o wszystkim, aż do momentu, kiedy puszczę informację jakąś zwrotną dotyczącą tego sygnału. I to jest spoko, bo nie trzeba siedzieć na rynku, ja to robię, nie, nie musisz się zastanawiać nad tym kiedy, co i jak, bo ja to robię. Nie musisz się stresować, że podjęłeś złą decyzję, bo ja to robię, czyli ten cały stres przyjmuję na siebie. Ty jedyne, co musisz zrobić, to skopiować sobie sygnał. Póki co grupa jest darmowa, pomału sobie ją tam reklamuję, pewnie za jakiś czas zrobię ją płatną, ale to jeszcze, jeszcze daleko, daleko, daleko. Musi trochę czasu upłynąć, żeby, żebym to zrobił. I co jeszcze? Zdaję sobie sprawę z tego, że dużo osób nie może zaglądać co chwilę do telefonu, gdy przychodzi jakaś wiadomość z Telegrama. Dlatego może sobie rozgrywać te sygnały w taki sposób, że na przykład rozgrywa tylko rynek amerykański, czyli kopiuje sygnały od godziny szesnastej wzwyż, albo jeżeli ma jakąś drugą zmianę i może do godziny piętnastej odbierać wiadomości, to może sobie kopiować sygnały od godziny ósmej do, do godziny piętnastej na przykład, albo szesnastej. Jeżeli chodzi o sygnały z interwałem czterogodzinnym, no to one są najwolniejsze, najmniej dynamiczne i na przykład y, możesz sobie założyć, albo osoba, która tam jest, może sobie założyć, że kopiuje tylko te sygnały cztery godziny, z interwałem czterogodzinnym i nawet jak się spóźni z pół godziny, tam dwadzieścia minut ze skopiowaniem, to bardzo często niczego nie wnosi, niczego nie zmienia, no bo ta cena po tym, jak puszczam sygnał, ona sobie Idzie trochę w górę, trochę w dół, jeszcze się waha, bo na czterogodzinnych interwałach jest tak, że zanim cena dojdzie do celu, to trwa kilkanaście godzin albo nawet kilka dni, więc dla wszystkich osób, które, które nie mają aż tak dużo czasu, mogą sobie wykorzystywać tą grupę w ten sposób, że będą kopiować tylko interwały czterogodzinne albo interwały jednogodzinne, które też są wolne, ale już szybsze od czwórek. Na przykład osoby, które lubią dynamikę na rynku albo zobaczą, że lepiej się w tym czują, mogą kopiować tylko pięciogodzinne, tylko sygnały z pięciominutowego interwału albo z piętnastominutowego interwału. Także zakres, zakres tego, jak można to robić, jest dosyć duży, ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby być konsekwentnym. Czyli jeżeli zakładasz, że robisz tylko czwórki, czterogodzinne interwały, to musisz kopiować każdy sygnał. Nie, że sobie skopiujesz dwa czy trzy, które ci wejdą, a potem to olewasz na cały tydzień, bo stwierdzisz, że zarobisz. Bo z giełdą, z Forexem jest tak, że są okresy, na których tracisz kapitał, to jest normalne, i na których zarabiasz kapitał i ciężko jest ym, rozkminić, kiedy wejdziesz w okres profitowy, a kiedy w negatywny. Dlatego trzeba walić w każdy sygnał, że tak powiem, brać każdy sygnał i robić ile się da, bo może być tak, że jest, że trafisz na grube dwa tygodnie, które dadzą ci bardzo dobrze zarobić, a potem na jakiś kiepski kolejny tydzień, który będzie stratny. I teraz w momencie, gdy ty przez te dwa tygodnie stwierdziłeś, a no to w sumie miałem pięć dobrych transakcji, pozostałe dziesięć olewam, bo i tak zarobiłem, a potem wejdziesz w ten trzeci tydzień i on będzie stratny, to wyzeruje ci ten cały, cały kapitał, który żeś zarobił, będziesz wkurzony. A tak jakbyś robił wszystkie konsekwentnie sygnały, no to miałbyś tak dużą górkę, że nawet ten stratny tydzień i tak byś, yy, byś tego nie odczuł, w sensie odczułbyś, ale i tak byś był na plusie. Rozumiecie, co mam na myśli, więc trzeba konsekwentnie robić każdy sygnał, bo nigdy nie wiadomo, kiedy wejdziesz w kiepski okres, a nie, nie każde sygnały wchodzą. Generalnie yy, ja to wiem, bo sprawdzałem te wszystkie interwały na wykresach historycznych yy, i patrzyłem na nie pod kątem tygodniowych okresów, miesięcznych i rocznych. I jeżeli chodzi o te duże interwały czterogodzinne, no to one w okresie rocznym zawsze wychodzą na plus. Bywają momenty, czyli jakieś miesiące, w którym wyjdziesz na zero albo na minus, ale, ale, ale tak ogólnie rzecz biorąc, sumarycznie, każdy rok, a zawsze przerabiam trzy cztery lata wstecz, wychodzi na plus, więc Chodzi o to, żeby po prostu systematycznie robić to jak automat, jak robot. Nie zastanawiać się, otwierać i tyle. Ja tak to robię. Zresztą po to też wybrałem tyle tych interwałów, żeby było w czym wybierać. No i to by było chyba tyle. A, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli chodzi o szkolenia, to, to są szkolenia indywidualne. One będą odbywać się online na takiej zasadzie, że po prostu robimy sobie połączenie i przez godzinę czy dwie, w zależności od tego, jaki pakiet wykupisz, na jaki pakiet się umówimy, prowadzę cię, omawiam wszystko i przede wszystkim daję ci ćwiczenia, w ramach których ty musisz wykonywać pracę domową i dzięki którym nauczysz się strategii, której ja używam. I to jest najważniejsze. Jest mało, mało, yy, mało teorii, dużo praktyki yy, i tego, co uważam, yy, że jest najbardziej istotne, jeżeli chodzi o trading. Yy, naprawdę udało mi się to skompresować yy, w, w takim, powiedzmy, pakiecie kilkunastogodzinnym, choć jeżeli jesteś naprawdę łebski i już coś na tym rynku działałeś, to myślę, że i w parę godzin ogarniesz to, o co mi chodzi. To, za, to wiadomo, to jest rzecz indywidualna. U każdego to wyjdzie inaczej. Więc ja też zawsze będę starał się podchodzić indywidualnie do każdej osoby i wszystko, wszystko po kolei każdemu tłumaczyć. Generalnie z tymi indywidualnymi szkoleniami chodzi o to, że gdy kupujesz jakiś pakiet od, od jakiegoś tradera, który też ma szkolenia, no to ciężko jest się z nim potem skontaktować, masz jakieś filmy i tak dalej, i tak dalej, ale nie możesz na bieżąco z nim rozmawiać. Oczywiście on ci odpowie, czy tam się z nim dzwonić i tak dalej, a tu masz mnie, yy, masz mnie przez całą godzinę czy dwie, tylko mnie i możesz zadawać milion pytań, ja ci wszystko tłumaczę na bieżąco. Dlatego uważam, że to jest fajniejsze od takiego normalnego szkolenia. Więc gorąco zapraszam. No i co? I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Od przyszłego tygodnia, czy w zasadzie posty już rzucam, ale pewnie będzie tego więcej od przyszłego tygodnia. Także na dziś to koniec. Standardowo chciałbym, żebyście dali łapkę w górę, wrzucili jakiś komentarz, trzy słowa, wtedy algorytm YouTube'a się odpali i może wypromuje ten mój film wyżej. Możecie mnie hejtować, hejt najlepszą formą reklamy. Ja się tego nie boję, po mnie to spływa. Ale oczywiście wolałbym pozytywne, pozytywne opinie, subskrypcje. Tyle. Trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia. Do następnego. Hej.